Witam Was bardzo serdecznie w serii naszej dotyczącej bike sizingu i bike fittingu. Wracamy się na chwilę jeszcze do tematu bike sizingu, ponieważ raz, że ten temat troszeczkę wrócił, kiedy w jednym z odcinków powiedziałem Wam o problemie tak zwanego toe overlap albo shoe overlap, czyli zachodzenia palca albo zachodzenia buta na przednie koło. Znajdźmy jakieś fajne polskie określenie w ogóle na to zjawisko. No i niektórzy z Was wyciągnęli wnioski, że jeżeli palec zachodzi na przednie koło, to rama jest na pewno dla nas za mała. Czegoś takiego w odcinku tym nie powiedziałem, ale powiedziałem o tym, żeby uważać, żeby ten palec nam nie zachodził za daleko, nie powinien wręcz na obręcz nam zachodzić chociażby. A z drugiej strony też niedawno dostałem od jednego z Was pytanie właśnie z tym związane, ponieważ jest to szajbajk, który jest mojego wzrostu, czyli mniej więcej 1,80 m, ma ramę 56, taką jak ja mam Cannondale'a, chociaż inny rower, więc inna geometria. I problem zachodzenia palca, pokazuję Wam tu gdzieś na zdjęciu, jest u niego dosyć duży. Pytanie, czy kupił za małą ramę, czy zmarnował pieniądze, czy powinien to wymieniać, sprzedawać albo jakoś dalej się kłopotać z tym problemem. Więc jednoznacznie trzeba powiedzieć, że samo zachodzenie palca na koło nie oznacza z całą pewnością, że kupiliśmy za małą ramę. Natomiast chciałbym tutaj dodać może słowa kluczowe. Słowa kluczowe, jeżeli chodzi o to, czy to jest problem, czy nie. Zobaczcie, ja tutaj nie mam, ale mogę też tak ustawić but, żeby lekko dotykać. Niech słowami kluczowymi będzie, jakim rowerem chcecie jeździć i jak nim chcecie jeździć. I już wyjaśniam, o co chodzi. Zachodzenie palca na przednie koło, czy zachodzenie buta na przednie koło ma miejsce przy dosyć mocnych skrętach, a więc jeżeli dosyć mocnych skrętach, no to przy niskiej prędkości, a jeżeli przy niskiej prędkości, no to będzie ono dotyczyło jazdy w terenie oraz jazdy miejskiej. Natomiast mówimy tutaj o rowerach różnego rodzaju rodzajach rowerów szosowych. Natomiast jeżeli używacie roweru typowo szosowego, takim jak jest chociażby taka dziesiątka w typowo szosowy sposób, czyli jeździcie na treningi, jakieś duże trasy i tak dalej, to aż tak bardzo nie ma się co przejmować, że zachodzi nam palec na koło. Uważamy, wiedzmy o tym, że tak jest i po prostu unikamy takiego ustawienia podczas mocnego skręcania. Natomiast jeżeli składacie sobie rower, bardzo często będzie to rower składany chociażby na secie przełajowym, czyli takim, jakiego mamy tutaj Ridleya, i chcecie na tym rowerze móc pojeździć sobie po lasach, gdzie będziecie robić być może jakieś większe zakręty, albo po mieście, gdzie przy małej prędkości często bierzemy gdzieś tam na rogu, na skrzyżowaniach ostry zakręt, skręcamy mocno, dojeżdżając chociażby do przejścia czy do przejazdu dla rowerów, na światłach. Wtedy ten problem może być bardzo nie tylko denerwujący, ale jeżeli często będziemy w takiej sytuacji się pojawiać, to może to powodować po prostu dla nas niebezpieczeństwo. Dlatego jeżeli składacie rower, który ma się nadawać dosyć, dosyć często do jazdy w mieście, albo ma to być rower przełajowy, a przełajowe będą miały niestety ten problem dosyć często, zwracajcie uwagę na to, jak bardzo ten palec Wam zachodzi. Powtórzę, to jest 56 Kat10, tutaj tego problemu praktycznie w ogóle nie mam, to jest tak na siłę już ustawiony but, żeby dotknął mi tutaj koła. Natomiast miałem Synapsa w rozmiarze 54 i tamten but już zachodził mi bardziej na moje koło. Więc musiałbym dzisiaj zadecydować, czy na takim rowerze będę jeździł, czy nie, bo 54 też w miarę mi pasuje, jeśli chodzi o moje wymiary, ale lepiej się czuję na 56, taką właśnie kupiłem. No i teraz jak nie tylko znaleźć właściwą ramę, ale jak rozwiązać problem. Zacznijmy może od samych wymiarów ramy i tutaj muszę jeszcze raz podkreślić to, co już w odcinku mówiłem, ale może tacy starszej szkoły niektórzy kolarze zarzucali mi, że nie mówię o tym, że ta góra rurna <laughs> jest wymiarem ramy i to ona jest dla nas najważniejsza. Absolutnie, absolutnie nie. I krótko Wam pokazuję dlaczego. Tutaj mam tą rurę długości 56 cm w rozmiarze 56. Ale długość tej rury wcale mi nie mówi chociażby o tym, jaka będzie odległość między suportem a kołem, czy osią przedniego koła. No bo nie, bo są inne czynniki, które na to wpływają i dlatego tutaj musimy znać wymiar naszej ramy, a konkretnie tak zwany reach, czyli zasięg, czyli jest to odległość od linii spuszczonej pionowo ze środka naszej główki ramy, z jego czubka i z suportu, i ta odległość właśnie między osią suportu a główką ramy to jest nasze reach. To tak naprawdę nam mówi, jak rower jest długi. Dlaczego nie długość <laughs> rury górnej? No bo popatrzcie, załóżmy, że o, to jest ta metrówka, to jest rura górna. I teraz popatrzcie, co robię z rurą górną. Skracam rurę górną. 56 cm, 55 cm, 54 cm, 52 cm. Co się dzieje z odległością wkładu suportu, znaczy osi suportu do koła? Nic, ona się w ogóle nie zmienia. Więc zmienia się długość rury górnej, natomiast nie zmienia się tak zwany reach, czyli odległość od osi suportu do pionowej linii spuszczonej z główki ramy. I ta odległość właśnie będzie nam bardzo dużo mówiła na temat tego, czy możemy mieć ten problem, tak zwany toe overlap, czy nie. Popatrzmy na ramę, która jest ramą właśnie typowo przełajową i jest w rozmiarze 54 cm, czyli mamy też i rurę górną w takiej właśnie długości. Przestawię teraz kamerę i popatrzcie, jaka jest różnica w położeniu osi suportu. Więc tak, widelec układam dokładnie w osi i popatrzcie, gdzie jest mufa suportowa tej ramy, a gdzie jest mufa suportowa Cat 10, więc olbrzymi problem. Na tej ramie miałbym duży problem z właśnie dotykaniem koła. I to z dwóch względów. Mamy tutaj krótszą ramę, mniejszą odległość od mufy suportowej do widelca, ale jest jeszcze inna sprawa. Ridley, jako że jest to rower przełajowy, dba o to, żeby wkład suportu, żeby ten bebenaż, mufa suportu była wysoko. Więc jeżeli wyżej, to łatwiej będę trafiał do przedniego koła. Więc zwracamy uwagę na tak zwany zasięg ramy, czyli reach, czyli ta efektywna długość ramy, a nie rura górna, bo to ona sobie jest, dobrze jest znać może też ten wymiar, ale kąt rury podsiodłowej może nam wydłużać, skracać rurę górną, a tu z przodu nic się nie będzie działo. No i teraz co zrobić, jak ewentualnie poradzić sobie z takim problemem? Czy taki problem można jakoś rozwiązać, jeżeli go mamy i uważamy, że jest za duży? Pierwsza rzecz, można zastosować inny widelec, dlatego że widelce, mimo że montowane w tej samej główce ramy, która już jakiś niezmienny kąt ma, same w sobie też mają inny kąt, same w sobie też będą miały inne dropy. Zobaczcie, ten widelec ma na przykład bardzo nietypowy offset, oś jest nieco cofnięta w stosunku do samego widelca. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest but. Nie tylko rozmiar buta, no bo nie będziemy za ciasnych butów wkładać po to, żeby nie dotykać, ale buty mają rozmaite kształty. Ja akurat mam but za duży, to już wiecie, szukam butów, które będą mi pasowały i nie będę miał drętwienia, zwłaszcza dużego palca u stopy. No i jeżeli miałbym mniejszy rozmiar, to jeszcze większa odległość tutaj będzie, jeszcze mniej ryzykowne, no w ogóle tu nie jest praktycznie ryzykowne w moim przypadku zachodzenie buta, ale może wtedy w rozmiarze 54 nie byłoby to problemem. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz to jest długość korb. I tutaj najbardziej przeze mnie cenieni, doświadczeni bike fitterzy ze Stanów, z USA mówią, że długość korby, to znaczy stwierdzenie, że długość korby na przykład do mojego wzrostu 1,80 m ma być 172,5 jest wzięte skądś tam. Po prostu jest to przyjęte jako dogmat, ale nie jest on prawdziwy. I wielu bikefitterów mówi, że wsadziliby nas na korbę, na rower z korbą ramieniu 170 mm i nie poczulibyśmy różnicy. Jedyna różnica, na co trzeba będzie zwrócić uwagę, to dobór przełożeń, jeżeli na przykład jeździmy w górach, a zakładamy krótszą korbę, ale na przykład mówią, że na triatlonie, na jakichś długich dystansach mniejsza ilość obrotów korbą Mniejszy ruch wykonany przez nasze nogi na krótszej korbie przekłada się na zaoszczędzenie energii. To jest też inny temat. W każdym razie, jeżeli zamieniłbym tą korbę 172,5 na 170, no to już mam 2,5 mm mniej do przedniego koła. I to w zasadzie tyle. Czyli pamiętamy, to, że mamy problem zachodzenia palca na koło, nie oznacza jednoznacznie, że powinniśmy wymienić ramę na większą. Jest kilka sposobów na to, żeby sobie z tym poradzić, a pamiętajcie, jeżeli planujecie taki rower wielozadaniowy, taką przełajówkę, którą będziecie jeździć w terenie i na szosie, no to wtedy szczególnie zwracajcie uwagę na ten problem tak zwanego toe albo shoe overlap. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Pamiętajcie o tym, żeby dać mi znak, czy te tematy to jest coś dla Was, czy może inne playlisty Was interesują, a szczegółowe sugestie w komentarzach są zawsze bardzo, bardzo cenione. Serdeczne dzięki za obejrzenie, za wsparcie. Trzymajcie się do jutra. Hej!